Cześć, tutaj Wilam. Jak pewnie jeszcze trochę słychać, mój aparat mowy nie do końca doszedł do siebie po przeziębieniu, jednak mój zmysł słuchu jak najbardziej tak, w związku z czym e, mogę Was zaprosić na test tych oto słuchawek. E, są to słuchawki typu T W S od producenta e, Haylou, czyli producenta, który to produkował G T jeden e, i kiedy tylko zobaczyłem, że wydał on G T dwa, jak najszybciej je kupiłem i teraz mogę je dla Was porównać. Słuchawki przychodzą w pudełku o designie identycznym co model G T jeden. Zestaw zawiera słuchawki i gumki. Nie mam oddzielnego przewodu, gdyż ten wbudowany jest w case ładujący. Jakość wykonania słuchawek stoi na wysokim poziomie. Użyte materiały to w zdecydowanej większości twarde, matowe tworzywo sztuczne. Case w odróżnieniu od modelu G T jeden jest otwarty. Na jego spodzie ukryty jest przewód do ładowania. Jest to krótki, dwustronny męski U S B typu A, który sam nie wypada. Poza tym sam case się powiększył. Słuchawki kształtem przypominają Haylou G T jeden. G T dwa różnią się przyciskiem fizycznym, na którym znajduje się ciemne logo producenta. Ich kształt jest uniwersalny, a rozmiar niewielki. Izolują na zadowalającym poziomie. Magnesy w case'ie są silne. Słuchawki, jeśli nie zostaną podważone, na pewno nie wypadną. Sterowanie odbywa się za pomocą fizycznych przycisków, które są całkiem wygodne. Zarówno panel w G T jeden, jak i przycisk w G T dwa działają dobrze, więc wybór któregoś rozwiązania to już kwestia gustu. Pojedyncze naciśnięcie odpowiada za wznowienie lub pauzę. Podwójne naciśnięcie prawej przełącza utwór na następny, a lewej wraca do poprzedniego. Potrójne naciśnięcie włącza asystenta głosowego. Jakość dźwięku według mnie wyróżnia się na plus w tej półce cenowej. E, jeśli chodzi o charakterystykę, no to G T dwa grają praktycznie identycznie co G T jeden, czyli grają dosyć równo ze stosunkowo przyjemnym basem. Jest to skutek zastosowania prawdopodobnie tego samego przetwornika. Główną różnicą jest wyższy poziom maksymalnej głośności. Jeśli słuchawki grają na zbliżonym poziomie głośności, to jest bardzo podobnie. Kiedy jednak G T jeden i dwa będą grały maksymalną głośnością, to w G T dwa będzie więcej góry i mniej dołu. Zasięg jest bardzo dobry. Jeśli chodzi o opóźnienie, to to jest zauważalne i wynosi około trzysta pięćdziesiąt milisekund.
No i teraz próba mikrofonu, jak faktycznie ten mikrofon zbiera. Są to warunki typowo pokojowe, ciche. Znalazłem aplikację, która wyłapuje właśnie dźwięk. Teraz warunki miejskie, podwórkowe, wiatr jest obecny, jednak nie urywa głowy. I tak oto zbierają te mikrofony.
Haylou G T dwa wyposażone są w akumulator o pojemności czterdziestu trzech miliamperogodzin i przekłada się to na dosyć przeciętny czas grania, e, czyli około trzy do trzech i pół godziny przy około osiemdziesięciu procentach głośności.
Pojemność case'a ładującego to trzysta osiemdziesiąt miliamperogodzin i powinno to zapewnić trzy, może czterokrotne naładowanie słuchawek. Jak już wspominałem, ładuje się go za pomocą wbudowanego przewodu U S B. Na jednym z boków pudełka umieszczona jest czerwona dioda sygnalizująca ładowanie. Zauważyłem jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, czy to problem mojego egzemplarza, ale pudełko, kiedy słuchawki się w nim znajdują, czasami piszczy. Zdarza się to rzadko, ale warto o tym wspomnieć.
Podsumowując, kiedy zamawiałem G T dwa, to spodziewałem się lekko zmienionych G T jeden. Na plus zdecydowanie ten wbudowany przewód ładujący oraz trochę wyższy poziom maksymalnej głośności. Na minus rozmiary. Jeśli chodzi o case ładujący, to jest to kwestia gustu. Ten w G T dwa jest całkiem przemyślany. Słuchawki nie wypadają. Trzeba jednak zwracać uwagę na orientację case'a. Jako że nie mamy tutaj klapki, no to szczególnie na początku góra i dół mogą się mylić, więc przypadkowo można wsadzić prawą słuchawkę na przykład do lewego ucha. E, także jest to kwestia, która wymaga przyzwyczajenia. Natomiast jeśli chodzi o ogólną ocenę słuchawek, no to jak najbardziej je polecam. Grają przyzwoicie i przez ten cały czas trwania testów e, nie znalazłem w nich cech, które jakoś szczególnie by mi przeszkadzały. Możemy teraz przejść do zestawienia. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, no to tutaj umieściłbym je nad i czwórkami, ponieważ grają głośniej niż G T jeden, e, jednak e, grają odmiennie niż i czwórki, także myślę, że to miejsce będzie zasłużone. E, jeśli chodzi o wykonanie, no to tutaj jest to poziom jak najbardziej G T jeden. Jeśli chodzi o wygodę, no to jest podobnie jak w G T jeden, jednak ze względu na ten wbudowany kabel polecą nad właśnie G T jeden. Następną kategorią jest bateria i tutaj lądują nad W jeden, ponieważ wszystkie te słuchawki poniżej W jeden mają pojemność case'a około trzysta miliamperogodzin, G T dwa mają jednak prawie czterysta, więc jest to na plus. Jeśli chodzi o cenę, no to te da się kupić za około osiemnaście dolarów w dobrej promocji, także miejsce tutaj. No i przechodząc do najważniejszego, czyli oceny, no to według mnie zasługują one miejsce nad i czwórkami, ponieważ grają równie głośno, grają jednak trochę inaczej, także dla każdego coś dobrego. Poza tym na plus ten wbudowany przewód do ładowania. Poza tym są to naprawdę niezłe słuchawki. Zapraszam do komentarzy, gdzie możecie podzielić się swoimi wrażeniami na temat G T dwa. Czy według Was warto wybrać ten wbudowany przewód do ładowania nad zamykanym case'em, jak to ma miejsce w G T jeden? Jeśli chodzi o film, recenzję, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapę w górę. Zapraszam także do subskrybowania kanału i do innych moich filmów. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!